Kiedy pierwszy raz usłyszałem, to było kilka miesięcy temu, że jednym z prezydenckich kandydatów PiSu jest Zbigniew Bogucki, to byłem porządnie zdumiony, bo kojarzyłem go tylko, że jest posłem ze Szczecina, nic więcej nie wiedziałem. Dziś wiem więcej, to były prokurator, były adwokat i były wojewoda, a za rządów PiSu jego żona, także prokuratorka, próbowała zapuszkować za korupcję ministra z Platformy Stanisława Gawłowskiego. No ale posiedział 3 miesiące, wyszedł na wolność, a dzisiaj jest senatorem. Słowem, patriotyczna rodzina. Natomiast moglibyśmy to uznać wyłącznie za spekulację, ale taką informację podaje też Gazeta Polska, no organ we władaniu Prawa i Sprawiedliwości, że Bogucki jest takim kandydatem. Balon próbny, czy to jest już twoim zdaniem podjęta decyzja?
Moim zdaniem jeszcze decyzja nie jest podjęta. Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim jest przekonane, że da się powtórzyć manewr z 2014 roku.
Duda.
Czyli była wielka smuta, wszystko miała Platforma Obywatelska. Bronisław Komorowski uchodził za nie do ruszenia.
Nieobalalnego, tak.
75% zaufania społecznego.
Tak.
Ale Jarosław Kaczyński, nie wierząc w ogóle w Andrzeja Dudę, ogłosił jego kandydaturę 11 listopada 2014 roku w Krakowie. Bo przypomnijmy, już wtedy PiS uciekał z Warszawy przed Marszem Narodowców, żeby nikt nie przypisał im tych burt.
Wtedy nie chcieli być łączeni z narodowcami, potem się to zmieniło.
I potem, gdy Andrzej Duda wygrał wybory, dzięki splotowi rozmaitych okoliczności, ale też dzięki talentowi Andrzeja Dudy, który okazał się niezwykle szybko uczyć, Jarosław Kaczyński powiedział, <laughs> wymyśliłem to, tak.
To jest sprawny w kampanii, tak. A to nie jest prawda, bo on chciał Glińskiego wystawić.
To wiedziałem od samego początku, że on wygra. I tak, no wiemy, że oczywiście tak nie było, ale dzisiaj Jarosław Kaczyński przekonuje wszystkich naokoło, że on powtórzy ten swój masterplan. Że 11 listopada w Krakowie ogłosi kandydata. Ale żeby <laughs> kandydata znaleźć, tam teraz właśnie nie mają nasku, wiesz, muszą strasznie dużo pieniędzy wydać, których nie mają, ale na to wydają pieniądze.
Ze Szczecina. Których nie mają, muszą oszczędzać, bo niedługo mogą je stracić.
To znaczy badają kilku kandydatów. Tylko wiesz, jeżeli badasz na przykład Mateusza Morawieckiego, którego badają tylko po to, żeby wyszło, że się nie da. <laughs>
Panie Mateuszu, to jest to, znaczy będziemy się za chwilę z panem rozstawać politycznie, znaczy może nie rozstawać, to przesada, ale tak nam smutno, bo taki pan jest na marginesie trochę. No,
Więc badają go na pewno, ale po to, żeby wyszło, że się nie nadaje. Ale problem jest taki, że Mateusza Morawieckiego mniej więcej ludzie rozpoznawają. Natomiast badają też innych kilku kandydatów, tylko że ich rozpoznawalność jest znacznie mniejsza. I dlatego prowadzą takie działania. Czy zauważyłeś, że przez 2 tygodnie poseł Bogucki występował na wszystkich konferencjach Prawa i Sprawiedliwości? Nie było konferencji, czy to dotyczyła kanalizacji w Warszawie, czy spraw wagi państwowej.
jest wszechstronny.
Wszędzie był pan poseł Bogucki. Czy zwróciłeś uwagę, jak zwiększyła się aktywność prezesa IPN-u? Ileż on filmików teraz nagrywa? Codziennie, a to jak był Konsultacje polsko-niemieckie, kanclerz Scholz. Codziennie były filmiki, no bo <clears throat> pan Nawrocki usiłował, znaczy nie usiłował, no to oczywiste. Powiedzieli mu, chłopie, sprawdzimy, czy masz szansę w naszym wyścigu, tylko że ktokolwiek musi wiedzieć, że taka postać istnieje. No dziennikarze mniej więcej wiedzą, kto jest prezesem IPN-u, ale rozpoznawalność w szerokich kręgach, że istnieje ktoś taki jak dr Karol Nawrocki, jest za mała. W związku z tym trzeba było tych ludzi troszeczkę podpompować, żeby zobaczyć, żeby oni byli bardziej rozpoznawalni, a wtedy można ich pobadać i zadać te wszystkie kwestionariusze, prawda, czy on, no, że nie jest kobietą, tak, bo to wiemy, że Jarosław Kaczyński wykluczył kobietę, że nie jest <laughs> Markiem Magierowskim, bo Jarosław Kaczyński wykluczył też, że Marek Magierowski może startować z PiSu, że nie jest też Marcinem Mastalerkiem.
Drodzy Państwo, no szuka młodego, nieskompromitowanego, żonatego, dzieciatego. I ja mam takie informacje, że ten przeciek do Gazety Polskiej jest elementem rozgrywki wewnątrzpisowskiej, bo mimo informatorzy mówią, że jednak faworytem jest wspomniany przez ciebie Karol Nawrocki, czyli szef IPN-u, tak? Ale ta kandydatura budzi popłoch w Prawie i Sprawiedliwości, dlatego że no, oni trochę traktują Nawrockiego jak 10 lat temu traktowali pomysł z wystawieniem Glińskiego. To był też pomysł Kaczyńskiego. Wystawmy Glińskiego, na pewno wygra. No, Gliński był kompletnie niewybieralny. Nawrockiego uważają za człowieka, który nie ma doświadczenia politycznego, nie rozumie polityki, jest narwany, zbyt radykalny i że to jest 20% wynik. No może druga tura, ale że to jest słaby kandydat, że on nie ma szans wygrać. I dzisiaj jak tak patrzę, ale wiesz, no jak tak patrzę, to ani Bogucki, ani Nawrocki na dzisiejsze czasy. Biorąc jeszcze pod uwagę, że PiS nie ma wielkich możliwości lansowania w tej chwili kandydatów, prawda?
Nie ma. No ja słyszałem, że też badają Piotra Millera i tu jest też ciekawa rozgrywka, bo do tych wszystkich cech, o których mówiłeś kiedyś też w tej audycji, w tym widowisku, słuchowisku, mówiłeś, trzeba dodać jeszcze jedną cechę, która w PiSie jest bardzo ważna, bo oni tam uważają, że prezydentem może zostać tylko ktoś, kogo wyborczynie Prawa i Sprawiedliwości, bo to jest ten wielki rezerwuar, to są emeryci. Ale doskonale wiemy, że w Polsce jest więcej emerytek niż emerytur, bo mężczyźni żyją krócej. A więc to musi być ktoś, kto wygląda <laughs> jak kandydat na zięcia.
Dobry zięć, taki jak dobry zięć, no oczywiście.
Dokładnie tak. I Andrzej Duda był idealnym kandydatem na zięcia.
Nawrocki chyba nie.
Mimo że miał żonę i córkę, był świetnym kandydatem na zięcia. I teraz oto jest, prawda, ten wyścig, który się lepiej będzie nadawać na zięcia.
<laughs> Prezes Kaczyński szuka zięcia.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.